Radosław Siedlecki, kandydat do Sejmiku Wojewódzkiego z Warszawy, Pragi. Jest dzisiaj, jest Wigilia Święta Niepodległości, noc z 10 na 11 listopada 2014 roku. Przy pomniku Romana Dmowskiego stoi replika Krzyża z Giewontu i widzimy tutaj sierżanta milicji i policji w stanie spoczynku pana Lawinę. Dzień dobry, panie Lawina. RADZIO Siedlecki dzisiaj jest przy pomniku.
Dzień dobry.
Proszę to jakoś skomentować. Kandyduje do Sejmiku Województwa Mazowieckiego.
W związku z tym, panie doktorze, że jestem bezpartyjny, że nie popieram partii, nie głosuję, więc pozwoli doktor, że będę aklamował w tej chwili.
To znaczy?
Ponieważ uważam, że partie polityczne są po to, żeby kłócić ludzi, tylko i wyłącznie.
RADZIO Siedlecki to nie jest partia polityczna, to jest nasz przyjaciel, zasłużony, który jeździł z taczką i czerwoną świnią miał na tej taczkę.
Tak, popieram, oczywiście.
Czerwoną świnię miał na tej taczce, tak?
Tak, w rzeczy samej tą świnię żeśmy razem z kosza wyciągali i walczyliśmy nawet o czerwoną świnię.
Bo chcieli wam ją ukraść. W końcu ją ukradli.
Tak, agenci.
Nieznani sprawcy. Nieznani sprawcy.
I trzeba by się do specjalisty asenizacyjnego zwrócić o wykładnię prawa, czy świnia wyjęta ze śmietnika czerwona jest właścicielem wyjmującego, czy tego, który ją stworzył.
Własnością. Czy jest własnością. Idziemy do Radzia Siedleckiego. Krzyż stoi. Widzimy tutaj rozmowy młodych ludzi. I oto zaraz. A widzimy tutaj po drodze jeszcze uwijającego się przy kuchni naszego kucharza. Dzień dobry. Placki ziemniaczane jutro będą cały dzień, tak?
Oczywiście zapraszam wszystkich na godzinę 17. Jak zawsze w pełni gotowi jesteśmy, jest z nami Radzio Siedlecki.
Siedlecki.
Zawsze zapominam.
I proszę o wypowiedź dla Telewizji Narodowej. Panie kandydacie.
A witam, witam serdecznie, z tej strony Radosław Siedlecki, lista numer 14, pozycja 6. To jest Wspólnota Patriotyzm Solidarność. Szanowni drodzy potencjalni wyborcy, na półmetku.
I ładna dziewczyna koło Radzia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Małgosiu, pani też głosuje na Radzia Siedleckiego?
Lista numer 15, okręg numer 1, miejsce trzecie. Zapraszam głosowanie.
A co to jest za lista?
Zapraszam głosowanie. Zobaczcie Państwo w internecie.
Tajemnicza, nieznajoma.
I Radio Siedlecki kontynuuje.
Lista numer 14, pozycja numer 6.
Zaraz, zaraz, to znaczy to nie jest ta lista, którą powiedziała ta pani?
No nie.
Czyli ta pani to jest w opozycji. Kłócicie się? Daliście się pokłócić?
Nie, to jest moja dobra przyjaciółka. O, <laughs> się cieszymy, że jesteśmy tutaj.
Radio Siedlecki obłapia ładne dziewczyny przy pomniku Romana Dmowskiego, ale tu widzimy, że nasz przyjaciel Zbigniew Skatulski. Dzień dobry, proszę o kilka słów dla Telewizji Narodowej.
A jestem. Dzień dobry, dzień dobry.
Przyjechaliście z Łodzi i
Z Łodzi i cały dzień tutaj będę, całą noc i jutro wieczorem będę w Łodzi.
akordeon będzie używany.
Będzie, już graliśmy na dzisiaj, zdobyłem, mam tu gitarzystę nawet też. Już były pierwsze próby.
Tak. Radio Siedlecki chce ci przerwać, coś powiedzieć.
Bardzo dobrze gra.
Proszę bardzo, panie kandydacie.
Szanowni drodzy potencjalni wyborcy, zbliża się już półmetek kampanii wyborczej. Prawobrzeżna Warszawo. Jeśli chcecie, aby się...
Do kamery, do kamery. Spójrz prosto w oczy wyborcom.
Szanowni drodzy wyborcy potencjalni, jeśli chcecie, aby prawobrzeżna Warszawa się zmieniła na lepsze, jeśli chcecie mieć darmową komunikację miejską, jeśli chcecie, żeby ta niedogodna komunikacja się zmieniła, bo szukają różnych linii autobusowych, bo co rusz zmieniają autobusy 517, nie tylko 517,
A kolejka z Tłuszcza będzie przejeżdżała tunelem podziemnym na drugą stronę.
więc głosujcie na Radzia Siedleckiego, okręgi wyborcze Warszawa, Praga, Północ, Południe, Targówek, Białołęka, Wawer i tam jeszcze jakieś tam są okręgi, więc przepraszam szanownych wyborców, jeśli się czujecie urażeni, ale lista numer 14, pozycja numer
I to jest Komitet Wyborczy Wyborców,
Wspólnota Patriotyzm Solidarność.
którego szefem jest i kandydatem na prezydenta jest.
Kandydatem na prezydenta to jest znany, słynny profesor, ale nie ten profesor, co się opowiedział za życiem, nie chciał aborcji dokonywać, tylko inny.
No ale wcześniej dokonywał, ale wcześniej przyznał się.
Tak, ale to już było mu zapomniane i wybaczone i chwała mu za to.
A kto wybaczył?
No, ludzie się naprawiają, ludzie chcą żyć uczciwie, tak jak ja.
A jak ja go prosiłem, żeby dał generator prądu tutaj na naszą imprezę, to się na mnie wypiął.
Oj, to kurczę, panie redaktorze, jak to tak można? Panie redaktorze, dlaczego pan tak dlaczego pan nie działa?
A tak było. No tak było.
A, i przy okazji popieram ruch, to znaczy nie ruch, tylko listę Układ Słowiański, z którego startuje mój przyjaciel Eugeniusz Sendecki. Która to pozycja?
Kluczowa.
Znaczy